Dzień dobry, cześć i czołem. Nazywam się Darek Czajkowski, a kanał, który właśnie oglądasz, to bikeBajka. Przede mną ostatni start w tym sezonie. A jeżeli nie ostatni start, to prawie na pewno ostatni ultramaraton. Great Lakes Gravel. Chciałbym wam w tym krótkim albo długim vlogu, nie wiem, co mi z tego wyjdzie, pokazać, jak wyglądają moje przygotowania do takiego rajdu. Oczywiście osoby, które jeżdżą takie ultramaratony, to wszystko wiedzą i będą to dla nich może bzdurki lub bzdury, ale osoby, które zastanawiają się, jak to jest. Mam parę takich osób, które napisały do mnie pod niektórymi filmami, że jeżdżą na rowerze, są zdeterminowani, ale jakoś przeraża ich start w takich zawodach, dlatego zobaczcie, jak to wygląda, to nie jest takie straszne. Szczególnie przy takim wyścigu, który jest pętlą, bo Great Lakes Gravel to pętla, start i meta w tym samym miejscu, więc jest o wiele bardziej ułatwiona logistyka takiego wyjazdu. Zapraszam na ten odcinek vloga. No mam między innymi przed takimi wyjazdami tak, że kupuję nowe rzeczy i to mam nadzieję, że to nie jest jakiś zakupoholizm i gadżeciarstwo, tylko po prostu za każdym razem wydaje mi się, że coś mogę ulepszyć, coś mogę dodać, a to jakiś ciuch, a to jakiś sprzęt. Nie inaczej jest tym razem. Dobra, inaczej, no nie jest tak zawsze, ale często tak bywa. Nie inaczej jest tym razem. Właśnie dzień przed moim wyjazdem na miejsce startu, czyli 2 dni przed rajdem, przyszła paczuszka z nowymi torbami Topeaka. Nawet nie wiem, czy one będą pasowały do mojej ramy, do mojego roweru. Właśnie zaraz to sprawdzam. Nie, tak. O, dokładnie tak. To mi się bidony nie zmieszczą. To jest torba Top Loader z Topeaka. 100 parę złotych, nie pamiętam. Zastąpi torebkę płetwę Jetpacka, która już mnie troszeczkę wkurzała. O, wygląda na fajną. Uwaga, uwaga.
Bardziej pojemną na pewno. Płetwa Jackpacka 2.0 na pewno jest lepsza, ale ja skorzystałem z płetwy Jackpacka 1.0 i nie było to najlepsze już rozwiązanie, już mnie to zaczęło wkurzać ostatnio. No torebka wydaje się spoko, jest z przegródkami, jest z zamkiem wodoodpornym. Ma padać na tym GLG, więc ten zakup wydaje mi się trafiony. I tu mamy torbę Midloader z kolei, z Topika, 4,5 litra. No jest troszkę przydłużawa ta torba. Z jednej strony fajnie, bo ja to tak kurczę zawsze mam tego szpeju i trochę się nie mieszczę w tym ultrażwirku od Jackpacka, ale z drugiej strony już totalnie będzie problem z bidonami. Z tyłu jeszcze podsiodłówka Jackpacka najmniejsza i z przodu, a nawet nie wiem, czy będę brał kierowniczkę w tej sytuacji, zobaczymy zaraz. A jednak się udało. No to co my tutaj mamy? Mamy taki specjalny uchwyt na bidon, ale co jest tutaj nietypowe i ciekawe, to jest taki zacisk właśnie do tego uchwytu na bidon, taki uchwyt do uchwytu, ponieważ tutaj te moje dziurki, te otwory na wkręty na uchwyt na bidon są niestety wyrwane, wyrobione, czekają na nitownicę w moim serwisie, żeby to wszystko tutaj zrobić tak, jak ma być. Na razie jest to zaklejone i tutaj mam taki chwilowy, zastępczy uchwyt Topika, który fajnie się sprawdza, przynajmniej na razie fajnie wygląda. Jeszcze z tym nie jeździłem szczerze. O nie, raz z tym kiedyś jechałem, było ok. No niestety drugi bidon się nie zmieści, ale tak jak powiedziałem, będzie bukłak i bukłak 2,5 litrowy plus 0,65 wody w zupełności powinno wystarczyć. A, i co jeszcze dobrego daje ten uchwyt na uchwyt? Że nie umieściłbym tego tak nisko, gdybym umieszczał koszyk w tych otworach. Wtedy bidon by się automatycznie przesunął do góry i nie zmieściłby się w tej ramie. A teraz razem z torbą się mieści. Dlatego polecam to rozwiązanie. No. Jest oczywiście kilka oczywistych oczywistości. Przede wszystkim, żeby wystartować w ultramaratonie, nawet takim liczącym około 500 km, nawet nie górskim, chociaż tutaj przewyższeń trochę będzie, bo Mazury to jednak teren pagórkowaty, trzeba trenować. No właśnie odbywam swój taki trening przedstartowy. W zasadzie powinienem zrobić wczoraj trening interwałowy, tak mi go rozpisał Maciek, trener, Ale no z braku czasu, ze względu na to, że wyjeżdżam na rajd, nie będzie mnie kilka dni. No po prostu rodzina mnie potrzebuje. Mam już swoje lata, nie mogę cały czas jeździć na rowerze. Dlatego nie udało mi się zrobić wczorajszego treningu. Dzisiejszy trening, który miał być dwugodzinnym rozjazdem, również jest takim troszeczkę po łebkach. Nagrywam tutaj tego vloga. Za chwileczkę spotykam się z żoną. Musimy jeszcze pozałatwiać parę rzeczy, więc też ten trening będzie taki nie bardzo. Dlatego u mnie to tak często jest, że tydzień przedstartowy to te treningi są już takie po łebkach. No ale cóż, no, tak bywa. Natomiast oczywiście fajnie by było trenować niemalże do końca. Drugą oczywistą oczywistością przed takim rajdem jest to, że trzeba się na taki rajd zapisać. Co nie jest zawsze takie proste, szczególnie przy tych popularniejszych ultramaratonach, jak choćby Wisła 1200 czy Pomorska 500, zapisanie się na taki rajd można powiedzieć, że graniczy z cudem, ale tak naprawdę graniczy z cudem na początku. Warto się zapisać, warto się wpisać na listę rezerwową, bo zawsze tak jest, że ktoś rezygnuje. Tak naprawdę bardzo dużo osób rezygnuje. Zapisy są przeważnie jesienią, starty się odbywają dopiero wiosną, latem, dlatego warto się na taki ultramaraton zapisać nawet na listę rezerwową. Nie będę opowiadał w tym odcinku o setupie, chyba. Widzisz mnie? Dobra, no, to Tosia mnie nagrywa, więc zobaczcie, jaką mam zdolną tutaj kamerzystkę. Ostatnio mi ktoś zadał pytanie, bo poprosił mnie, żebym poruszył temat dojazdu na taki wyścig. Gdzie ty mnie tu nagrywasz? To patrz na mnie. <laughs> Dojazdu na taki wyścig, no i co? No i powiem wam, że jak jest taki wyścig typu GLG, gdzie start i meta jest w tym samym miejscu, to jest to proste. No najczęściej robi się to samochodem. Jedziemy samochodem, zostawiamy samochód w miejscu startu, robimy pętlę, w tym przypadku 500 km i wracamy na metę. A takie wyjazdy ze startem i z metą w tym samym miejscu najbardziej chyba lubię. Najmniej trzeba to logistycznie opracowywać. Chociaż generalnie bardzo często tak jest, że na start jadę samochodem po prostu, albo mnie ktoś zawozi. Tak jak ostatnio na wschód Kasia z Tosią mnie zawiozły. Tak, albo po prostu jadę sam samochodem i zostawiam. Ale jadąc samochodem mamy ten plus, że możemy zabrać tak naprawdę ze sobą więcej rzeczy. O, tu mam na przykład ciuchy na wszelkie okazje, bo nie wiadomo. Ej, chipsy.
Bo nie wiadomo, jak będzie. Niestety prognozy nie są optymistyczne i może się okazać, że wziąłbym za dużo albo wziąłbym za mało, dlatego biorę dwie opcje ze sobą. Na pusto, na lekko, na krótko i na długo ciężko. <laughs> Mało tego, zamówiłem sobie jeszcze do paczkomatu w Barczewie na jutro. Jeszcze coś sobie zamówiłem z ciuchów, ale to potem pokażę, co sobie zamówiłem. Jeżeli dojdzie, jeżeli zdąży dojść. No dobra, i ruszam. Tosia rusza ze mną, bo to się odwożę do mamy, do pracy, <laughs> do Kasi. I tak to jest. W ogóle dlatego, że fajnie mi poszło na wschodzie, a pojechałem tam nie dzień wcześniej, tak jak zazwyczaj robiłem, tylko 2 dni wcześniej. Tym razem postanowiłem zrobić tak samo. Ja wyjeżdżam już w środę i dotrę tam najprawdopodobniej jakoś koło pierwszej albo drugiej w nocy dzisiaj. No dobra, wszystko mam. Godzina 17:25, ruszam na Mazury. No to co, no to ja z dojazdów preferuję zdecydowanie jazdę własnym samochodem. Czasem jadę z kolegą, z Marcinem. Zdarzyło mi się parę razy jechać albo jego samochodem, albo moim. A tym razem, mimo że startujemy obaj w tych zawodach, najprawdopodobniej, jeżeli Marcin nie przestraszy się deszczu i dojedzie, to jedziemy każdy swoim samochodem, bo ja wyjeżdżam w środę, on przyjeżdża dopiero do mnie, dojeżdża do hotelu w czwartek. No i tak jak mówię, no to jest dość łatwa logistyka w sytuacji, w której mamy start i metę w tym samym miejscu. Natomiast jeżeli start jest na przykład w Bieszczadach, meta w Gdańsku, no to tu w moim przypadku było tak, że ponieważ tam dojazd, jak pewnie wiecie, ci, którzy tam byli, znaczy ci, którzy tam byli, to na pewno wiedzą, chyba że dojeżdżali samochodem i nawet tego nie sprawdzali, ale dojazd generalnie na start na przykład zawodów Wschód 1400 był dość skomplikowany, jeżeli trzeba by było na przykład dojechać pociągami. Bardzo często wtedy odbywa się to tak, że na grupie jakiejś facebookowej związanej z konkretnym rajdem uczestnicy takiego rajdu skrzykują się albo i jadą, albo jakimś wspólnym transportem pod tytułem czyjś prywatny samochód, na przykład 2-3 osoby. Albo, co jest pewnie jeszcze bardziej opłacalne, wynajmują na przykład busa, kierowcę z busem, który wiezie ich i rowery, czasami rowery na przyczepce. No i w ten sposób sobie radzą. Dlatego koniec języka za przewodnika, jak to mawiała moja mama, czy tam moja babcia, nie pamiętam. <laughs> I tyle, no i to wszystko jest do ogarnięcia. Great Lakes Gravel, druga edycja tego ultramaratonu, organizowana między innymi przez Pawła Kuflikowskiego. W zeszłym roku to jechałem, w zeszłym roku robiłem to w 2 dni, podzieliłem sobie trasę na 2 dni, po 240 parę kilometrów. W zeszłym roku była to trasa świetna, całkowicie praktycznie przejezdna. No i dopisała nam przede wszystkim pogoda dopiero pod koniec tak naprawdę rajdu, pod koniec wieczorem w sobotę rozpadało się, a przez cały rajd była piękna, słoneczna pogoda, taka jak dzisiaj w środę tutaj na Śląsku. No to mamy czwarteczek. Godzina 10:10. Jestem od wczoraj, od północy, w zasadzie od wpół do pierwszej w nocy w Wilimach, w tym oto ośrodku, który widzicie za mną. Znany mi, bo w zeszłym roku tutaj również spędzałem noc przedstartową. Przyjechałem wczoraj, żeby się wyspać, żeby spędzić noc i dzisiaj odpocząć. Niestety spałem 4 godziny. Albo mi jeszcze zeszło, albo jeszcze coś oglądałem, albo zanim usnąłem, to była chyba 2:30 czy trzecia, a wstałem dzisiaj o 7:00, dlatego że cały pensjonat, cały ośrodek, który widzicie za mną, żył swoim życiem i niestety nie byłem w stanie spać. Muszę jeszcze dzisiaj odebrać przesyłkę z Ultra Adventure, bo <clears throat> firma owa, Marcin Grudziński, pozdrawiam Marcinku, przesyła mi do paczkomatu ciuchy ciepłe i przeciwdeszczowe, bo niestety prognozy się najprawdopodobniej sprawdzą i będzie padało, będzie zimno. Odczuwalna temperatura w nocy podobno z piątku na sobotę to 3 stopnie. Tak mi właśnie Marcin, mój towarzysz z kolei rajdu, pisał przed chwilą. Ja już jestem na miejscu, więc robotę trzeba odbębnić i jechać. Jeszcze muszę dzisiaj pakiet startowy odebrać, zmontować vloga.
Halo?
No jak tam?
O Jezu, Kasia, wiesz jak tu leje. Ja się w ogóle zastanawiam, czy w tym startować.
No co ty?
No Kasia, znaczy inaczej, jeżeli miałoby tak cały czas lać jak teraz, to to jest bez sensu. Przecież to ja na dzień dobry będę tak mokry, że no, że to będzie męczarnia mega, nie? No niby prognozy mówią, że jutro ma rano nie padać, dopiero potem ma padać, no ale teraz na przykład jest, wiesz, pokazane, że jest 1,1 tam milimetra deszczu chyba, tak to się liczy. A to jest taka no ulewa, kurczę. A jutro ma być 1,9 na przykład, czy tam w nocy ma być 1,9 z piątku na sobotę przez 5 czy przez 6 godzin, czyli jeszcze będzie większy deszcz niż teraz. Oj, nie wiem, no po prostu mam takiego doła, że masakra. Nie wiem, co ja w ogóle tu robię, jestem niewyspany.
Jutro jest Obiecujemy, słowo harcerza.
Obiecujecie? Okej, <laughs> okej. Znaczy wiesz, jak tam trochę popada, to jeszcze nie, to nie ma tragedii, ale...
Nie, naprawdę, jutro ma być do 16 stopni, nawet jakieś
Tak?
Jeszcze tutaj, jeszcze godzina deszczu, naprawdę.
słońce.
Na radar że jest tak, że godzina deszczu
Tak?
Wypada zaraz.
i po wszystkim będzie.
Okej.
To podobno tylko przelotne jakieś takie akcje.
Najgorsza jest sobota, bo trochę będziecie mieli tam po drodze deszczu, a w niedzielę bez deszczu jest teraz.
Znaczy, ja planuję to zrobić do soboty do jakiejś tam 14.
Czyli longiem.
Czyli longiem.
Longiem. No.
Okej, no.
Prawdziwe ultra.
Więc, no nie wiem, no.
Oj, to szacun. Szacun przed startem.
Czy mi się uda, znaczy, no wiesz, taka jest pogoda, że... No ale dobra, no dobrze, że jestem pierwszy.
Tak.
No tyle, no.
A kto pierwszy, ten ma mamy długopisy?
<laughs> Chociaż jestem pierwszy odbierający pakiet, no.
No. Tak, tak.
Okay, watch how a hustler gon' get back. Ain't having no more setback. Spent that and you know I get that bread back. At first we was losing, started throwing head crack. That's a big L, but we felt your impact. And I tilt my head back and I look up to the sky. It's a bird.
No to mamy. Czym chata bogata od Ultra Adventure? Oczywiście nie wezmę wszystkiego, co tutaj jest, bo jakbym chciał wziąć wszystko, co tu jest, to bym poszedł z torbami. Nawet jakbym był milionerem. To są drogie ciuchy. Podobno dobre i ja to sprawdzę. Żeby była jasność, nie dostaję ich, kupuję. Z jakąś tam zniżką, ale takie zniżki Marcin dość często oferuje grupowiczom na Facebooku, dlatego polujcie. Zobaczymy, co mi się przyda na ten rajd. Przy okazji to trochę przetestuję, zobaczymy, co tutaj jest. No i na tą pogodę, która ma być, Marcin poleca mi Taki bezrękawnik z merino. Z czymś tam jeszcze, nie będę się tutaj teraz wydurniał. Kiedyś go zaproszę do vloga i poopowiadamy o tych ciuchach, poopowiada. I taki oto softshell z Ashmei firmy. No, wygląda to zacnie. Mam nadzieję, że ochroni mnie przed tym zimnem i deszczem.
Be ballin' like we fresh up out the garden.
Nie wiem, czy ten vlog ukaże się przed GLG, czy po GLG, bo nawet jeżeli mi się go uda dzisiaj zmontować, to najprawdopodobniej będzie problem z wysłaniem, bo tu nie ma internetu, nie ma zasięgu komórki, nie ma internetu w ośrodku. Zobaczymy. No dobra, słuchajcie, nie wiem, co wam powiedzieć. Ładnie tu, tylko ta pogoda nie nastraja rzeczywiście. No ale cóż. Nikt nie mówił, że ultramaratony to jest łatwy kawałek chleba.
Knew it was his time, like my wrist on plain Jane, yeah. Started with his brother, now they on the same page, yeah. Now we never switching like the lights in apartments.
Tosia,
Co?
co mi życzysz na ten rajd?
Żebyś nigdy nie upadł.
O, to jest bardzo dobre. To są bardzo dobre.
I żebyś się nie zgubił w lesie.
O, dziękuję ci bardzo. To są najlepsze życzenia. Bo wygrać i tak nie wygram. Obym nie upadł i bym się nie zgubił w lesie.
Albo jeszcze żebyś zajął takie 17. miejsce, jak miałeś.
A, to by było czad, no. Na GLG zająć 17 miejsce to byłby czad, chociaż na wschodzie też był czad. No, dziękuję ci za te życzenia. Jeszcze jeżeli mogę cię o coś prosić, to żebym nie miał żadnych awarii, ani żadnych kontuzji, ani żadnych... no... Żebym nie miał awarii roweru, co?
<laughs> Dobrze, tak.
Życzysz mi tego? Dzięki. No dobra, jedziemy.
Gon' be ballin' like we fresh up out the garden.